My jako wojewodowie spotykamy się regularnie z prezesem Rady Ministrów. Mamy swoje narady również z ministrem spraw wewnętrznych i administracji. I można się spodziewać, że pani premier będzie chciała przedstawić dalsze plany rządu i realizacji tych planów za pośrednictwem administracji rządowej w terenie. No, my jesteśmy reprezentantami rządu w terenie. W związku z powyższym spodziewamy się jakichś nowych wytycznych, informacji dotyczącej polityki rządu Prawa i Sprawiedliwości. Ale muszę jednoznacznie podkreślić, że te rozmowy zawsze są ugruntowane na takiej mocnej podstawie merytorycznej. I wyjeżdżamy stamtąd z takim dużym nastawieniem, że znowu jest kawał roboty dla Polski do wykonania.
Pani premier dzisiaj, informując opinię publiczną o spotkaniu jutrzejszym wojewodów, a dzisiejszym ministrów, które po południu się odbyło, mówi o pewnym umiarze w wypowiedziach medialnych. Taki umiar pana zdaniem jest potrzebny. To odnosi się do wypowiedzi pani minister Streżyńskiej odnośnie jakby polityki socjalnej prowadzonej przez ten rząd.
Ja generalnie uważam, że to jest jedna drużyna. Tak? Prawo i Sprawiedliwość wygrało w 2015 roku wybory. Mieliśmy konstytucyjną możliwość uformowania rządu. Ten rząd został ukonstytuowany. W związku z tym wszyscy ludzie, którzy zajmują się administracją publiczną, czy to Rada Ministrów, czy to wojewodowie, powinni być lojalni w stosunku do nie tylko prezesa Rady Ministrów, ale przede wszystkim w stosunku do swoich obywateli, do składanych zobowiązań wyborczych. I wszelkie problemy, wątpliwości czy jakiekolwiek nawet zastrzeżenia powinny być rozwiązywane we własnym gronie. Po to, aby Polakom przede wszystkim dać tą ofertę już rządową bezpośrednio.
Panie wojewodo, w Warszawie toczy się dyskusja, trwają konsultacje na temat metropolii warszawskiej. Natomiast Śląsk już ma ustawę o metropolii, chociaż też są konsultacje, jeszcze trwają w niektórych miastach. Taki związek, co daje miastom, poszczególnym miastom, 27 miast będzie w tym związku, jakie korzyści będą płynęły?
Szanowny panie redaktorze, no już wiemy, że prawdopodobnie 41 gmin, do tylu gmin został wystosowany wniosek o przeprowadzenie konsultacji przez pełnomocnika, którym będzie prezydent miasta Katowic. Generalnie dyskusja i rozmowy o metropolii, tej takiej policentrycznej, była od wielu, wielu lat i nasz region, ta konurbacja górnośląsko-zagłębiowska przygotowywała się od kilkunastu lat do tego.
Także szereg konsultacji, rozmów odbywał się wręcz na bieżąco. Natomiast jeżeli chodzi o podstawowe korzyści, to wszyscy doskonale sobie tam na miejscu zdają sprawę, że przejeżdżając załóżmy od Gliwic do Dąbrowy Górniczej, do Mysłowic, okazuje się, że się przejeżdża przez 6-7 miast na prawach powiatu, ale nie dostrzega się w ogóle tego, że minęło się jedną miejscowość, wjeżdża się w drugą. To warunkuje podejmowanie określonych decyzji dotyczących planowania przestrzennego wspólnego, dotyczących transportu zbiorowego, wspólnej promocji, również w pozyskiwaniu inwestorów. Zupełnie inaczej brzmi, jeżeli mówimy o mieście, stolicy województwa, które ma 299 tysięcy mieszkańców, w konkurencji nawet tej takiej ogólnopolskiej jak Kraków, Wrocław, Poznań, Łódź, Gdańsk, a wspomnimy o dwumilionowej takiej konurbacji miejskiej w tym obszarze. To jest także inne postrzeganie. Nawet z perspektywy zdjęć satelitarnych, to po zmroku widać dwa obszary. Tym obszarem jest konurbacja górnośląsko-zagłębiowska i obszar warszawski. To są takie dwa miejsca na niebie najlepiej widoczne. Ale tak naprawdę no to chodzi o to, żeby wspólnie móc rozwiązywać bardzo wiele spraw dla swoich mieszkańców, żeby to było zdecydowanie bardziej funkcjonalne.
A pana zdaniem, co przekonało poszczególnych włodarzy miast, burmistrzów, wójtów, gmin, żeby jednak przystąpić do tego związku? Nie obawiali się, że stracą niezależność, że stracą pewną swoją podmiotowość i tak dalej?
Nie, myślę, że to jest pewnego rodzaju też odpowiedzialność ze strony włodarzy tych gmin czy też miast. Ustawa nie zakłada, że ktoś utraci podmiotowość. To jest pewnego rodzaju związek komunalny, dedykowany co prawda dla obszaru województwa śląskiego, ale tamtych kompetencji nie tracą. Dalej będą wybierani w wyborach powszechnych. Rady miasta zachowują swoje kompetencje, prezydenci, wójtowie, burmistrzowie również. Natomiast jest katalog kompetencji, które w pewnej mierze musi być rozwiązane w bardziej szerszej perspektywie.
Czyli coś musiało jednak, z czegoś musieli zrezygnować.
Czyli jak Tak, no jak jest na przykład planowanie nie tyle przestrzenne, co transport publiczny. Bardzo newralgiczny, bardzo wrażliwy i bardzo potrzebny obywatelom. No jeżeli te miasta, te gminy do siebie bezpośrednio przylegają, to tak każda z gmina, żeby autobus przejechał od gminy A do gminy B, musiała ze sobą podpisywać różnego rodzaju porozumienia albo wręcz wchodzić w związki. Mamy taki związek największy w Polsce komunalny, który tym transportem się zajmował. I to są między innymi przesłanki do tego, że ci włodarze widzą w tym absolutną szansę i możliwość lepszego rozwoju i dla swoich gmin, i dla tych gmin nawet mniejszych, jakim są gminy miejsko-wiejskie czy też wiejskie.
Trwają konsultacje jeszcze w niektórych miastach.
Czy mieszkańcy Śląska są przekonani, że ten związek metropolitarny, który już ma niebawem funkcjonować, przyniesie im korzyści? Jest takie przekonanie, czy po prostu jest to obojętny temat i właściwie się tym mieszkańcy nie interesują?
Uczciwie trzeba powiedzieć, że w tej takiej ścisłej konurbacji miejskiej ta wiedza jest trochę większa. Już jeżeli chodzi o te obszary, które przylegają, to ta wiedza jest mniejsza. Ale to jest też trudny temat, trudna materia. To nie jest łatwe do przekonania dla mieszkańców czy też opinii publicznej, jakie z tego tytułu są korzyści, czy też w jaki sposób ustawa może pozytywnie na nich wpłynąć. A raczej każdy patrzy na to z perspektywy szansy lepszego i szybszego rozwoju. I my też na to tak patrzymy.
Panie wojewodo, z kolei trwa dyskusja też i w Warszawie, i w okolicach, bo jest taka zapowiedź ze strony partii rządzącej, że powstanie też metropolia warszawska. No ale mieliśmy niedawno głosowanie referendum w Legionowie podwarszawskim. 94% poszło do urn, to wyjątkowa frekwencja, 44% poszło do urn, 94% ponad opowiedziało się przeciwko włączeniu Legionowa do metropolii. Pana zdaniem skąd takie wątpliwości mieszkańców biorą się tutaj na Mazowszu?
Nie jestem w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Jest trochę jednak no, zupełnie inna filozofia tej ustawy warszawskiej. Niemniej jednak byłbym sceptyczny w odniesieniu do samego procesu, który się w tej chwili w tych referendach prowadzi. Bardzo często jest to nacechowane walorem politycznym, czy też takim walorem z nastawieniem konkretnym, jak powinien wyglądać wynik. Być może potrzeba trochę więcej czasu, żeby z tymi ludźmi spokojnie porozmawiać.
No, na Śląsku kilkanaście lat było, tak. Mhm.
Kilkanaście lat to wszystko dojrzewało. I może nie najgorszym rozwiązaniem będzie tak, żeby dać trochę czasu na to, żeby z tymi mieszkańcami, z obywatelami swobodnie porozmawiać przy dziesiątkach czy setkach różnych okoliczności, czym tak naprawdę ustawa warszawska czy metropolia warszawska może dla nich być i jakie daje im szanse. Bo opozycja bardzo często tylko wskazuje na ewentualne zagrożenia, które też są pozbawione konstruktywnych argumentów. I te emocje polityczne powodują, że i być może jest frekwencja i jednoznaczne stanowisko.
No z drugiej strony to między innymi przedstawiciele partii Platforma Obywatelska wcześniej zapowiadali też utworzenie Związku Metropolitarnego w Warszawie i też argumentowali między innymi sprawą poprawienia warunków komunikacyjnych, lepszej komunikacji dla tych miast, miasteczek, które są wokół stolicy. No a teraz jakby jest zmiana frontu.
Ale oczywiście, no to już powiem całkowicie politycznie. No przed wyborami w 2015 roku została przygotowana przez nich ustawa, która zakładała, że może powstać od kilku do kilkunastu metropolii w naszym kraju, między innymi ustawa warszawska. Wówczas w uzasadnieniu, tak jak pan słusznie redaktor zauważył, było wiele słów mówiących o tym, jak ważna jest możliwość powołania metropolii i jakie to są zalety i korzyści dla mieszkańców.
Dzisiaj tak naprawdę kontestowanie tego projektu warszawskiego ma wymiar wyłącznie złośliwości politycznej.
A pana zdaniem w jaki sposób politycy warszawscy, mazowieccy, partii rządzącej powinni przekonywać społeczeństwo do racji przemawiających za wprowadzeniem metropolii?
Wydaje mi się, że przede wszystkim to, co Prawo i Sprawiedliwość robi od samego początku, i to nie tylko w przypadku ustawy warszawskiej, ale bardzo wielu reform, to są konsultacje, to są te konsultacje bezpośrednie, nie zawsze w oparciu o ustawę o samorządzie gminnym, o referenda lokalne, tylko takie bezpośrednie kontakty, czy to na parlamentarzystów, czy administracji publicznej, tak żeby jeździć i z tymi ludźmi rozmawiać. To jest jedyny, najlepszy moment, żeby w swobodzie, w dobrej atmosferze móc dyskutować nad zmianami w państwie polskim, które bezpośrednio ich będą dotyczyć. Generalnie obywatele nie powinni o takich rzeczach wyłącznie z perspektywy telewizora czy też radioodbiornika słyszeć, w jaki sposób będzie to na nich wpływało. To był naprawdę duży sukces Prawa i Sprawiedliwości, bo ten okres wyborczy i ten okres teraz wprowadzania najważniejszych reform był w oparciu o setki, jak nie tysiące konsultacji z mieszkańcami. Sama reforma edukacyjna w naszym województwie była w oparciu o kilkaset spotkań z wszystkimi zainteresowanymi instytucjami i rodzicami włącznie.
No tutaj do reformy oświatowej jest dość duży też opór części środowisk, jest wniosek o referendum. Pana zdaniem ten referendum w tej chwili, to referendum, przeprowadzenie tego referendum ma sens? Czy na przykład w województwie śląskim już podjęto konkretne działania, które mają wprowadzać też tę reformę oświatową, no bo to czas nagli, prawda?
Szanowny panie redaktorze, wszystkie uchwały zostały w województwie śląskim podjęte. Była katorżnicza praca wykonana przez wiele ludzi, przez samorządy, przez kuratora oświaty, przez nas, przez ministerstwo, tak aby dostosować do zmian ustawowych szkoły. I to się dokonało. To jest zrobione, od 1 września będziemy w nowej rzeczywistości. Oczywiście zawsze trzeba słuchać obywateli, co mają do powiedzenia, jak patrzą na daną sprawę. No niemniej jednak myśmy w 2015 roku szli z konkretnym programem. I w tym programie były założenia daleko idącej reformy edukacji z likwidacją gimnazjum włącznie. I to dla nas było swoistego rodzaju największe referendum, jakie się mogło odbyć. Ja uważam, że teraz powinna ta reforma wejść w życie i żeby spokojnie można było tą reformę wdrożyć, przeprowadzić i za kilka lat wyciągnąć odpowiednie wnioski.
A pana zdaniem ten argument, który przytaczają zwłaszcza związki zawodowe, Związek Nauczycielstwa Polskiego, że tysiące, dziesiątki tysięcy nauczycieli straci pracę. To on jest realny argument? To jest rzeczywisty argument? Powód do niepokoju dla nauczycieli?
Tutaj też trzeba stanąć w prawdzie. Prawda jest taka, że będzie więcej etatów. I to zakładało Ministerstwo Edukacji. Więcej etatów wynika to wprost z wygaszenie gimnazjum powoduje, że przecież ci młodzi ludzie nie są w próżni. Ktoś tych młodych ludzi będzie musiał uczyć.
Nie znikają, tak. Mhm.
Szkoła podstawowa będzie ośmioletnia, a wydłuża się okres szkolnictwa tak zwanego średniego. I o tym, czy w danej szkole, w danej gminie będą ci nauczyciele zagospodarowani, będzie decydował dyrektor tej szkoły, ale organ prowadzący to jest samorząd. I mogę powiedzieć na mieście, w którym mieszkam, że tam no de facto chyba nie będzie żadnej osoby, która tą pracę może stracić. W województwie śląskim bardzo wiele takich deklaracji, że wręcz przeciwnie, no w niektórych sytuacjach trzeba będzie dać dodatkowe godziny, bo ta liczba zajęć będzie większa.
Panie wojewodo, dzisiaj przyszły informacje, znaczy GUS podał informacje dotyczące rynku pracy. To jest kolejny miesiąc z rzędu, kiedy stopa bezrobocia spada. W tej chwili ten wskaźnik wynosi 8,1%. Na Śląsku 6,5% stopa bezrobocia wynosi, a w samych Katowicach 2,8%. To bardzo pozytywna wiadomość oczywiście, ale z drugiej strony przedsiębiorcy chyba coraz bardziej się niepokoją, że nie mają rąk do pracy. Jak to wygląda na Śląsku? To jest duży problem, że nie ma tych ludzi do wykonywania zadań?
Panie redaktorze, poruszył pan bardzo ważny wątek. To bezrobocie samo nie spada. To jest tak naprawdę bardzo dobre wskaźniki ekonomiczne, makroekonomiczne, które w ostatnim okresie w Polsce są odnotowywane. To jest zdecydowanie poprawiona sprzedaż detaliczna, to jest wzrost produkcji przemysłowej, dane produktu krajowego brutto również są bardzo dobre. Wszelkie tak zwane firmy konsultingowe podnoszą prognozy dla Rzeczypospolitej i w tym kontekście należy się spodziewać niższego bezrobocia i tak się dzieje. I prawdą jest, że to są dobre informacje z dwóch powodów. Z jednej strony, że tych miejsc pracy jest coraz więcej na rynku, a z drugiej strony, że to poniekąd będzie również wymuszało lepsze wynagradzanie tych pracowników. Myśmy od samego początku podkreślali, żeby wyjść gdzieś z tej pułapki średniego dochodu i to jest między innymi metoda na to, aby to się udało. Oczywiście są też branże, zawody, gdzie już tych rąk do pracy brakuje. I tu w jakiś sposób no, posiłkujemy się również tymi rękami z zagranicy.
A czy takim cieniem na tej perspektywie optymistycznej nie będzie to, że górnictwo ma duże problemy, może dojść do likwidacji kopalń? Czy to wpłynie bardzo znacząco na sytuację na rynku pracy na Śląsku?
Województwo śląskie generalnie jest już w innej perspektywie czasowej. Jak jeszcze 20 lat temu można było mówić, że pół miliona pracowało w górnictwie, w tej chwili poniżej 100 tysięcy obywateli. Ale nie stawiałbym tezy, że jest źle w górnictwie. Uważam, że jest to bardzo prorozwojowa w tej chwili branża, jeżeli chodzi o polski przemysł. Mamy coraz lepsze wyniki, coraz więcej również nowoczesnych technologii w ramach górnictwa chcemy wdrożyć. Ja wczoraj miałem okazję być w Rybniku, gdzie no, jest już jednoznaczna decyzja dotycząca ogromnej inwestycji w Kędzierzynie, dotycząca zgazowania węgla na potrzeby polskiej chemii. To jest 1 000 000 ton kolejnego zapotrzebowania. I ten rynek podażowy węgla w Polsce zaczyna wzrastać. To powoduje, że tych kopalń albo się nie będzie zamykało wcale, albo wręcz przeciwnie, na pewnym etapie trzeba będzie podjąć decyzję, że trzeba nowe bloki wydobywcze uruchamiać, ściany.
Panie wojewodo, dzisiaj pan gości w Warszawie i chciałem w związku z tym zapytać, czy pan może już coś wie, kiedy w Warszawie powstanie pomnik Wojciecha Korfantego? Jest w Warszawie, są dwa pomniki marszałka Piłsudskiego, jest pomnik Dmowskiego, Witosa, Jana Paderewskiego, nie ma Korfantego.
Należę do ludzi, którzy raczej chcieliby powiedzieć, że coś się dokonało. Na ten moment mogę tylko zadeklarować, że trwa inicjatywa. Trwa inicjatywa. Wystąpiłem do ministra, również wystąpiłem do pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej o to, aby temat powstania pomnika Wojciecha Korfantego w Warszawie nie umarł. Wydaje się, że jest to postać na tyle ważna z punktu widzenia polskiej historii, że powinna znaleźć również swoje miejsce w stolicy.
Dzisiaj też pan gościł w Pałacu Prezydenckim. To jest szczególna będzie inicjatywa na Śląsku, bieg z flagą, tak? Na czym to polega?
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, chcemy, aby ten dzień 2 maja oczywiście był przede wszystkim kojarzony z dumą narodową, z taką identyfikacją, z symbolami narodowymi, żeby to był dzień radosny, żeby nie tylko i wyłącznie ten taki patos niósł się za symbolem, ale żeby ta duma była taka powszechna. W związku z tym postanowiliśmy, że nie ma lepszej formuły jak aktywność fizyczna i zdecydowaliśmy się, żeby zaprosić mieszkańców do wspólnego biegu z flagą. I 2 maja taki bieg się odbędzie. Wiem, że no, już lista chętnych jest zamknięta.
To są Katowice, tak?
Tak, to są Katowice.
No tak, to już uczestników chyba nie możemy zaprosić, ale kibiców możemy zaprosić, tak?
Niestety. Z przyjemnością.
No to zapraszamy wszystkich mieszkańców Katowic i całej aglomeracji śląskiej do kibicowania sportowcom, amatorom, zawodowcom w tym biegu, bo to jest forma i patriotyczna, i sportowa, no, połączenie przyjemnego z pożytecznym.
Mogę tylko powiedzieć, że w prezencie od pana prezydenta otrzymaliśmy specjalne flagi, aby były takim upamiętnieniem.